A teraz mieszkanko. <laughs> Zaczynam od dodatkowego kibeleczka. sto metrów kwadratowych, Grau. Jak to mówią, ostatnie z ostatnich stumetrowe mieszkanie, które ma gigantyczną, otwartą kuchnię. Wyposażone, wszystko super. Tu jest gigantyczna, duża sypialnia. Okna wszystkie ładnie nowe. Można tutaj działać. Mieszkanie posiada licencję turystyczną. Mimo że jest czwarte piętro bez windy. Tu jest łazienka z kabiną. Znaczy jest taka wanna, można sobie ją wymienić na kabinkę prysznicową. Duża sypialnia kolejna. I salonik przeogromny. Z balkonem też przeogromnym. Klimatyzacja. I to mieszkanko kosztuje sto piętnaście tysięcy euro. Tam dalej już mamy port, morze, ulica Trevijano dla tych, co by chcieli to wiedzieć. I jest to naprawdę ciekawa oferta. Dzwońcie, piszcie pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l.